Odwaga, ryzyko, zabawa. To połączenie nie zawsze kończy się happy endem, nawet można powiedzieć rzadziej niż częściej. Zobaczymy, jak z tym poradzi sobie nasz dzisiejszy bohater. Sam będzie musiał wylosować pytania, na które następnie będzie musiał odpowiedzieć. A jak już wiecie, to nie będą łatwe pytania. Panie, panowie, David Brembly, jakiego nie znacie. David, ja widzę ogień w twoich oczach. Będzie dobrze.
Zawsze będzie dobrze. Mówię, widziałem wykład z Dariuszem Wyką, więc jestem gotowy na pytania. Pomarańczowe są gorsze?
W teorii tak, to są właśnie dla twardzieli.
Od razu z grubej.
Od razu, no dobra.
Od razu z grubej rury.
No i z grubej rury na początek, słuchaj, ale sam chciałeś, żeby nie było.
Tak, oczywiście, dawaj.
Co sądzisz o zabawkach do kąpieli?
W zabawkach do kąpieli.
Bo takie, wiesz, kaczuszki, niektórzy się nimi bawią, gumowe, prawda, w wannie można pływać z nimi.
Dla dzieci? Twierdzę, że to jest fajna rzecz. <laughs> Twierdzę, że to jest fajna rzecz. Ja sam miałem gumową kaczuszkę, miałem takie pistolety na wodę, lubiałem się tym bawić. Pamiętam jako dzieci, jak byłem młody, mieliśmy trójkątną wannę, więc z bratem tam nie jedną wojnę stoczyłem na pistolety na wodę i zabawki do wody. Myślę, że fajna rzecz.
Robi się gorąco, prawda? Lecimy dalej.
Lecimy dalej. No to może teraz wejdziemy, co mamy? O, 35. Kevin Durant.
35.
Tak jest.
Gdybyś napisał książkę o sobie, jaki miałaby tytuł?
To akurat dla mnie łatwe pytanie, bo gdzieś tam już myślałem kiedyś nad tym, może nie stricte jakby książkę o sobie, ale twierdzę, że taka książka, która by młodzieży trochę pomogła zrozumieć te problemy, które mamy dzisiaj, są takie same, jakie mieliśmy, nie wiem, 15 lat temu. Jako młody sportowiec myślę, że wszyscy mamy podobne bariery, tylko się, wiesz, zawodnicy zmieniają, gra zostaje ta sama, więc myślę, jakby powstała taka książka, taki guide, który byśmy mieli, myślę, że to by była fajna rzecz. Dlatego myślę, że bym to nazwał Dream Chaser, bo wszyscy jesteśmy łowcami gdzieś tam marzeń. Też kiedyś miałem 16 lat, też kiedyś miałem, wiesz, dziewczyny, imprezy, szkoła, matura, wszystkie te problemy my też mieliśmy i bardzo często nie mówimy o tym i szkoda, bo myślę, że to by bardzo dużo pomogło młodszym pokoleniom.
I weźmiemy jeszcze jakąś pomarańczową. Zobaczymy, co tu mamy. 21.
Lucky 21. Czy kiedykolwiek coś ukradłeś?
Czy kiedyś coś ukradłem? Pamiętam kiedyś w chipsach były karty Dragon Balla. Nie pamiętam, jaka to była, ale pamiętam, że jeden chłopak z naszej klasy miał jakąś mega rzadką kartę, którą każdy chciał mieć. I pamiętam potem, jak byliśmy w świetlicy, to nie, znaczy ukradłem. No ukradłem w pewnym sensie, bo wymieniłem jak nikt nie widział, wymieniłem te karty, bo ja chciałem mieć tą kartę. I nawet zrobiłem tak potem, że tą kartę, bo wiadomo było, że tylko jedna osoba miała ją w naszej klasie, tak naprawdę to ja sobie ją wsadziłem do nowej paczki, otworzyłem i niby udawałem tak, że jak otworzyłem tą paczkę, że ja jakby wylosowałem tą kartę.
Zadanie dla ciebie koszykarskie, jak noga?
Dobrze, dobrze, coraz lepiej, małymi kroczkami do przodu.
Plus jest taki, że nie będziesz musiał ani kozłować, ani stać, bo będziesz siedział, ale nie będzie to łatwe zadanie. Podejmujesz się? O ciemno?
Że tak, oczywiście, że tak.
Zapraszam. Co musi mieć koszykarz, żeby seryjnie trafiać za 3 punkty? Twoim zdaniem, jak to?
Myślę, że najważniejsza rzecz to jest powtarzalny rzut. Żeby jak dostajesz piłkę, żebyś nie musiał się zastanawiać nad techniką rzutu, tylko to powinien być już automatyzm. Twierdzę też, tym wyższy poziom grania, tym mniej czasu masz na oddanie rzutu. Jak popatrzysz sobie w drugiej lidze, jak shooterzy dostają piłkę, to masz czas, żeby ją dostać i normalnie rzucić. Tym wyżej idziesz w Eurolidze, czasami nawet nie masz czasu, żeby opuścić piłkę, żeby rzucić, więc twierdzę, że powtarzalność rzutu to jest najważniejsza rzecz.
Dla ciebie 3 rzuty za 3 punkty z pozycji siedzącej. Czy w ogóle rzucałeś kiedykolwiek w ten sposób?
Znaczy za trzy nie, spod kosza tak, ale za trzy nie, ale zobaczymy. Coś czuję, że jedna wpadnie.
No dobra, pierwszy rzut dla ciebie.
Jedna.
Lecimy.
No, myślę, że trochę więcej, trochę większa parabola musi być.
Okej.
Zobaczmy teraz. Hop, o to już było, aj, za płasko jeszcze. Nie no, jedna musi wpaść, no nie róbcie mi tego.
Skup się. Możesz jakieś czary odprawić, cokolwiek. Masz jakiś w ogóle taki sposób na koncentrację?
To za czwórkę.
Okej.
<laughs> To za czwórkę. No nie! Ale prawie, prawie.
David, wracamy.
Aaaa!
Pomogę, <laughs> poczekaj. To tak, trochę sportu było, prawda? To wracamy do naszego losowania.
Tu widzę, że jest pomarańczowa trzynastka. Mówisz, że Darek jej nie chciał wziąć.
No tak.
Bał się jej.
Darek, ale i tak cię uwielbiamy.
No to tak, pani Wyka, this is for you.
Powiedz mi coś, czego nie chciałbyś, żebym o tobie wiedział.
<laughs> Zaraz zaglądamy do szuflady, no tam czego bym nie chciał, żebyś wiedział. Byłem kiedyś w drużynie i trener nam zabronił wyjść, jakby zobaczyć miasto. To nawet nie chodziło stricte najpierw o imprezę, chodziło najpierw, że chcieliśmy sobie pójść do restauracji zjeść, ale żeśmy bardzo mocno dostali, tak powiem, po głowie na meczu i trener powiedział, że nie ma dzisiaj wyjścia. No i oczywiście musisz sobie wyobrazić, że na korytarzu takim hotelowym wszyscy mieliśmy pokoje jakby na jednym piętrze. Oczywiście trener miał ostatnie drzwi zaraz obok wyjścia ewakuacyjnego. Na dole siedział GM, więc nie było jak wyjść z hotelu tak naprawdę, więc musisz sobie wyobrazić, że 12 chłopa dorosłych <laughs> ściągnęli buty i żeśmy w skarpetkach po cichutku, bo trener miał drzwi na tyle otwarte, po cichutku sobie schodzili tym wejściem <laughs> ewakuacyjnym, żeby wyjść, nie? I to jest takie śmieszne, że niby się ma te 30, tam 28 lat i nadal się chowamy jak małe dzieci przed rodzicami, nie? Żeby wyjść.
Ale udało się, tak?
Udało się, udało się, tak, udało się.
No i udało ci się też świetnie odpowiedzieć na te kolejne trudne pytanie. Przed sobą następne.
22.
22. Co oprócz pieniędzy trzymasz w portfelu?
Na pewno dowód niemiecki i polski. Pamiętam, kiedyś przebiegłem przez czerwone, bo się spieszyłem na mecz, jeszcze drugiej ligi w Treflu i akurat Straż Miejska stała i już widziałem, że pokazuje, że mam przejść, no to dałem mu niemiecki dowód i mówiłem tylko po niemiecku i powiedział, dobra, idź. <laughs> Więc to się czasami przydaje.
Byłeś kiedyś na rybach? W ogóle lubisz łowić ryby?
Byłem dwa razy i to nie jest dla mnie, bo mi jest szkoda ryb.
Mhm. Okej, ale to słuchaj, no to wyobraź sobie, że złapałeś złotą rybkę. Jak to w bajkach bywa, ona spełni twoje trzy życzenia. Szkopuł polega na tym, że ona spełni te twoje trzy życzenia, jeśli zmieścisz się w czasie. Masz 20 sekund, żeby powiedzieć trzy życzenia, które ona ma spełnić. Czas start!
Poproszę nową nogę, chciałbym zagrać w NBA i zdrowie dla swojej rodziny.
10 sekund nawet nie minęło, słuchaj. Miałeś to przygotowane, przyznaj się.
Znaczy wiesz, no nowa noga to ci powiem tak, to nie jest sekret. <laughs> Nie jest fajnie z tą ortezą i z tą nogą chodzić, więc jakby można było sobie nową zażyczyć, to bardzo chętnie. Zawsze chciałem zagrać w NBA, to jest marzenie takie ostateczne, które zawsze zostanie, dopóki będę grać w koszykówkę. No i też już wiem, że i teraz jeszcze miałem takie przypomnienie, że zdrowie jest jednak najważniejsze, a z kim je najlepiej dzielić, to z najbliższymi.
Ostatnia.
O, 50, 50.
50. Co byś zrobił, gdyby jutra miał nie być?
Pewnie bym zjadł swoje ulubione danie, bym się spotkał z rodziną i z tymi osobami, na których mi najbardziej zależy w życiu. Na pewno bym słuchał muzyki i byśmy sobie na pewno w domu tańczyli, imprezowali, aż się, powiedzmy, czas skończy.
Od złotej rybki chciałby dostać nową nogę. Absolutnie nie ma nic przeciwko kaczuszkom do kąpieli, bo to jest naturalna rzecz. No i zdarzyło mu się, że okradł kolegę.
Niestety, ale zrobiłem to naprawdę dobrze, nie? Taką anegdotę, nawet wsadziłem tą kartę do tego plastiku takiego, do chipsów.
Tak. Sprytnie to zrobiłeś.
Przepraszam najmocniej. <laughs>
David Brembly, piękne dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję i pozdrawiam.